Cześć! Drodzy widzowie, witam Was na trzecim odcinku trzeciej serii Storów na X. Po drugim odcinku w ostatnim momencie udało nam się odzyskać 20 zł. Także dzisiaj za te 20 zł postanowiłam kupić po dwie sztuki z każdej ze zdrapek za 3 zł. No i tak dla uzupełnienia Lucky 7 za 2 zł. Z ciekawostek linie krzyżówki mam z dwóch różnych paczek, jedynie owocowe eksplozje mam z tej samej paczki po kolei. Od Mateusza z kanału Mati Drapie dostałam propozycję, żeby zdrapać mega linię, no ale jednak stchórzyłam, bo stwierdziłam, że jedna zdrapka, jak się nic nie trafi, to się seria skończy. Ale obiecuję, że jeśli dzisiaj wydrapiemy cały zwrot, albo nawet będziemy na plusie, to szarpnę się na tę mega linię na następnym odcinku. No ale nie wiadomo jak będzie, możliwe, że odzyskamy 3 zł, 5 zł albo nawet nic. No zaraz się okaże. Te 6 zdrapek mam nadrapanych, żeby to nie trwało za długo, ale jeszcze nie mamy żadnego pewniaka. Także nie wiadomo, co się dzisiaj tutaj wydarzy. Nie wiem, jak to poukładać. Zobaczymy. Na pewno trzeba zacząć od najtańszej. Zacznijmy od Lucky 7. I trzymajcie kciuki, żeby cokolwiek wpadło, bo to, co dzisiaj wydrapiemy, będzie wkładem na czwarty odcinek. A tutaj szukamy 23 i 12. Jest 19, 29, 14, 13, 21, 25, 11 i 18, czyli tu nie ma nic, a w bonusie jest kwiatek. Czyli niestety Lucky 7 nic nie przyniosło. Cała nadzieja w tych zdrapkach za 3 zł. Wybrałam właśnie je dlatego, że w pierwszej serii dawały czadu, no i stwierdziłam, że może i tym razem podratują jakiś wynik. Szukamy. Tutaj mam linię z numerem 27. Szukamy gruszki, której nie ma. Biedronka. Też nie ma. No to fajnie się zaczyna. Pomarańcza. Kluczyk.
Chciałabym, żebyśmy dzisiaj odzyskali te 20 zł. I naprawdę zaszalałabym wtedy z tymi megaliniami. Fajnie by było. Co dalej? Dalej jest jabłko. Okej. Serce. Nie ma serca. Sakwa. Też jej nie ma. Podkowa. Jedna. Śliwka. Dwa razy. No i ostatnia szansa. Winogrono. Pierwsze linie puste. Może teraz jedna z krzyżówek. Tutaj mam z numerkiem 18. Szukamy teraz M. Trochę było. Dalej jest K. Możecie trzymać kciuki za A, bo widzę, że chyba już by dało wygraną. Jest G. Mamy S. I. No, gdy krzyżówka jest naddrapana do połowy, to już szybko idzie. Chyba nawet nie ma ani jednego słowa. Także zobaczymy. Dobra, jest pierwsze, jest sezon. I jest drugie demon. I jest trzecie Don. Czyli będzie czwarty odcinek z serii, bo mamy już 3 złote. No tutaj K przegapiłam. Fajnie, na pewno demon, Don i sezon. Fajnie. Jeszcze 3 literki. Mamy P. Mamy T.
I ostatnia W. No to zostały tylko te trzy słowa. Jest Q, Q, Q. Czyli mamy 3 złote na czwarty odcinek. A przed nami jeszcze 4 zdrapki. Teraz czas na jakąś owocówkę. Tutaj mam żółtą kokosową, znaczy ananasową z numerem 85. Co dalej? Dalej jest winogrono. Kurczę, tak fajnie się układała ta krzyżówka. Myślałam, że może wpadnie jeszcze coś więcej niż 3 złote, no ale przyhamowała. Teraz figa, truskawka. No w owocowej dawno nic nie wygrałam. Także trzymajcie kciuki. Niech dzisiaj się zrehabilituje. O, banan by się przydał. To jest ananas. Co dalej? Kiwi. No i szansa ostatnia jest jabłko. Czyli nic nie ma. Niestety. Kolejna linia. Tę mam z numerem 20. I patrzymy dalej. Czy coś będzie? Jest trefl. 1. Słońce. Nie ma słońca. Truskawka. Pik. Jest! Będzie co najmniej 6 zł na czwarty odcinek. Fajnie, cieszę się. Teraz kości. Jest słoń. Dzwon. Nie widzę. Kwiat też nie widzę. Sakwa. Tu i tu. Wiśnie. Ja! Jest druga linia, ale fajnie. Dobra, i ostatni jest garnek, który jest tutaj. I jeśli nic nie przegapiłam, to mamy dwie linie. Patrzymy.
Wow, 9 zł. A tutaj drugie <laughs> 9 zł. Mamy 18 zł w szczęśliwych liniach. Już mi te mega weszły do głowy. Ale jeśli się nie mylę, mamy 18 plus 3 w krzyżówce. Mamy już 21 zł, no czyli tak jak obiecałam, no nie może być inaczej. Na czwartym odcinku pojawią się te mega linie jednak. Trzeba będzie zaryzykować, ale fajnie, cieszę się. Dobra, mamy 21 zł i jeszcze dwie zdrapki w grze. Już mamy plus. Dobra, teraz krzyżówka. Tam z numerem 81. Patrzymy teraz U. Jest jedno. S. Też jedno. Tutaj jest L. No to tutaj przydałoby się A. Znowu. Teraz jest W. Jest T. Jest pierwsze słowo lotos. Mamy F. Jest drugie słowo Korfu. Teraz jest E. P. No i ostatnia literka. Mamy C. A N chyba nie było, więc chyba zostajemy z dwoma słowami. Tak. Ta krzyżówka nic nie przynosi. I zostaje ostatnia zdrapka. Owocowa eksplozja z numerem 84. Przydałoby się, żeby coś dała, bo jedna linia dała coś i jedna krzyżówka i teraz jeszcze ta też by mogła dorównać. Szukamy kiwi. Borówka. Arbuz. Dalej jest kokos.
Awokado. Wiśnie. Czekajcie. Teraz widzę, że było kiwi. <laughs> Czyli jednak owocowa też daje wygraną. Kiwi, pomarańcza, ananas i banany. Ale fajnie. I jeszcze brzoskwinki. Figi nie było. Truskawki, gruszek i winogrona. Ale mamy jedną linię, czyli po jednej z każdego rodzaju tych zdrapek za 3 zł weszły. Teraz zobaczymy, co tu jest. I jest więcej niż zwrot, jest 6 zł. 3 razy A. Ale się cieszę, naprawdę dzisiaj jest bardzo udany draping. Na 7 zdrapek wygrały 3. Mamy 6 zł w owocowej eksplozji, 3 zł w krzyżówce i 18 zł w szczęśliwych liniach, czyli mamy razem 27 zł. No to jesteśmy dzisiaj na plusie. Fajnie, czwarty odcinek będzie za 27 zł. Ale się cieszę naprawdę. No i tak jak powiedziałam, no muszę dotrzymać obietnicy, czyli po prostu będą mega linie na czwartym odcinku. Plus jeszcze jakieś zdrapki za 7 zł. Tego akurat nie wiem, jakie wybiorę. Także zapraszam Was serdecznie. Zapraszam Was też na kanał mojego męża. On prowadzi kanał z coverami. Także jeśli jesteście ciekawi, co się tam znajduje, to zapraszam. Naprawdę myślę, że jest zdolny i warto go wspierać. I bardzo Was o to proszę. Możecie też oczywiście mi zostawić lajka, subskrypcję, jeśli macie ochotę. No i zapraszam Was na kolejne odcinki. Pa, pa, kochani.